W Joy Factory tworzymy niezapomniane chwile, pełne śmiechu, radości, kreatywności oraz magii. Organizujemy niezwykłe pokazy bubble show, które bawią nie tylko dzieci, ale również dorosłych. Jest to forma artystycznego widowiska, która łączy bańki mydlane z światłem, kolorem czy interakcją z publicznością. Ale to nie wszystko. Oprócz show pełnego lekkości prowadzimy warsztaty i animacje dla dzieci i dorosłych, podczas których będzie można pobrudzić ręce, uruchomić wyobraźnię i stworzyć coś wyjątkowego. Warsztaty z ekologicznych klocków, zajęcia sensoryczne czy warsztaty artystyczno-plastyczne to tylko część naszej oferty. Bo w Joy Factory wierzymy, że radość to najlepsza inwestycja w rozwój oraz relacje. A co najlepsze? Działamy mobilnie, więc dojedziemy tam, gdzie chcesz. Bez względu na to, czy masz 5, 35 czy 75 lat, u nas bawisz się jak dziecko, bo kreatywność nie ma metryki, a bańki mydlane nie znają granic. Zadzwoń do nas, a stworzymy ofertę dopasowaną do Twoich potrzeb.